Halo?
No jestem.
No, ja
Dobra, czekaj, wczytam to. Słyszysz mnie dobrze, tak?
to dobrze. Tylko jak my to zrobimy, bo mnie na nagraniu będzie słychać.
A, no to bardzo dobrze, już cię słychać.
O. Już zacząłeś nagrywanie?
No już jest na live'ie, na żywo to i się nagrywa.
A, spoko. Tylko to ja muszę zrobić tak, żeby.
Jest jednosekundowe opóźnienie. Oficjalnie witamy wszystkich na następnym nagraniu z serii Zagrajmy w to jeszcze raz Gothic 1. Mamy tutaj eksperta od Gothica 1 gościnnie, więc troszeczkę tutaj wspólnie pobiegamy.
Siema wszystkim. Jednosekundowo później nie masz, tak?
Tak. No to
A nie da się tak, żeby na bieżąco było?
nie wiem, czy jak jest normalnie, to on jeszcze bardziej nie opóźnia. O jedną sekundę to tak.
Teraz w jego skórze.
No myślę, że.
Dobra, to ja ci pokażę ten, jak dojść do nowego obozu i najwyżej, wiesz, i tyle, bo resztę powinieneś sobie ogarnąć.
Jak mnie to nie dotyczy.
No dobra. Jesteśmy przy tej drugiej bramie jestem.
Idź tam, no wiesz, gdzie jest to obóz, ten obóz orków? Tam takie miasto orków?
To czekaj.
Jak stoisz przy tej bramie, to idź w prawo i tam do góry.
Tutaj w tą stronę, w prawo, tak?
Patrz.
Dobrze idę.
Nie, bo mam opóźnienie.
Poszedłem w prawo od tej głównej bramy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Zaraz.
Tutaj będę przechodził koło tych dwóch gamoni, co siedzą przy ognisku za obozem.
Nie, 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 to w drugą stronę. W prawą stronę, ale patrząc na bramę, jak wchodzisz do obozów, czyli w drugą stronę musisz iść.
Aha, dobra.
I tak do góry.
No i idę. No i tutaj są te dwa obozy tych łuczników, tu będą zaraz. Tam
No czekaj, ja zaraz zobaczę jak mi się pokaże na ekranie u ciebie.
Bo stoję teraz w miejscu na takim rozwidleniu. I tu na dół schodzisz i tam jest obóz do... Tam to te łuki sprzedaje i się do tego myśliwego.
Idź, to idź tam. No dobrze, tak, koło tego myśliwego. Ja w to grałem już 10 lat temu, ale coś tam jeszcze jakoś dojdziemy.
No ja 15 gdzieś.
Lecz ja kiedyś jak od razu dostałem komputer i ten, jeszcze internetu nie miałem, to no co chwilę tylko Gothica odpalałem.
No to ja kiedyś też tylko zapomniałem.
A jak już
I teraz też jest tutaj rozwidlenie. Tu jest, idziesz w tamtą stronę do...
idź do tego łucznika. Na rozwidleniu w prawo.
Dobra, jest pierwszy łucznik, widzisz?
Czekaj, bo mam ten. Dopiero idzie mi u ciebie. No i idź dalej tą ścieżką cały czas. Koło tego, co w tej chatce siedzi, to idź cały czas tą ścieżką, co dalej prowadzi.
I tutaj będziemy zaraz mijać tego drugiego myśliwego.
No to idź cały czas tą ścieżką. Ta ścieżka cię już powinno być prosto do nowego obozu.
Tylko bo przypadkiem... Czekaj, zapiszę tylko grę.
Zapisz, bo ja nie wiem, czy po drodze nie ma jakichś potworów.
Czekaj, tu jest rozwidlenie.
Jeszcze nie widzę.
Czekaj, tu jest, a, tu są tych dwóch tempaków. Dobrze poszedłem? Bo tam była druga ścieżka. Czy ona się łączy?
Chyba trzeba iść w lewo, wiesz? Idź w lewo, a jak nie, to się wrócisz. Już dobrze nie pamiętam.
No bo tu są, zobacz, dwie ścieżki. Tam schodzisz na dół koło tego warana. Zobacz, wracam się z powrotem.
Nie, to idź tą drugą ścieżką.
W prawo, tak?
No, no, no. I cały czas do tego warana nie schodź, tylko tą drugą idź.
Dobra, tych zostawimy na razie. Niech oni tu sobie skrzeczą. Tu jest mostek taki.
Czekaj, zobaczę. Bo dopiero stoisz na tym rozwidleniu u mnie.
Tu jest most.
No i dobrze, mostem, a później w lewo, na dół tą ścieżką. Tak mi się wydaje.
O, to teraz będziemy we dwóch błądzić. Dobra, czekaj, tam jest jakaś roślinka. Ja sobie tylko ją zbiorę. I zaraz wrócę tutaj z powrotem na ścieżkę.
Ja nie wiem, czy ogólnie tam w starym obozie nie było takiego Grahama, co on mapy sprzedawał.
No tak, tylko że ja nie mam tyle rudy, żeby to wszystko ogarnąć.
No ale to gdzieś tutaj jest, więc na pewno abyś tylko nie zginął.
Wszedłem stamtąd, dobra. <clears throat>
U mnie dopiero ten roślinę zbierasz. Bo ty nie masz żadnej zbroi, nie? Powinieneś jakieś spodnie kopacza kupić albo coś.
Nic nie mam. Dobra, jestem, ty. Stoję dwóch gości przed obozem.
No to już tutaj jest obóz.
No dobra, teraz
Ludzie zawsze gadają.
To nie było zbyt mądre.
strażnik bramy. Jakiegoś musimy pozyskać tego.
To nie mój problem.
I tu jest początek taki, no ta pierwsza część, a główna jest dopiero tam z tyłu.
To się już więcej nie powtórzy.
Zagadam do nich, zobaczę.
Jak się masz?
A jak się mogę mieć, jedząc ryż całymi dniami i czekając na dogodną chwilę, żeby zdobyć trochę rudy?
No dobra, to ja się rozłączam, nie będę tu na linii siedział, ci przeszkadzał. Najwyżej to pisz do mnie, to ci coś jeszcze odpiszę.
Potem można pójść
Dobra.
Z takim opóźnieniem nie ma co.
do baru i schlać się do nieprzytomności ryżówką.
Podziękować bardzo za pomoc.
No, dobra, trzymaj się.
No na razie, cześć.
Co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Na środku jaskini znajduje się wielka dziura wypełniona rudą, ale jeśli ostrzysz sobie na nią zęby, radzę ci o tym zapomnieć. Sam kiedyś spróbowałem szczęścia, ale najemnicy trzymają przy niej straż dniem i nocą.
Kto tu jest przywódcą?
Przybywasz prosto ze starego obozu, co? Tutaj nie ma przywódcy. Cholerny Lee próbuje nas trzymać na smyczy, ale i tak robimy, co się nam żywnie podoba. Gdybyśmy mieli jakiegoś szefa, byłby nim pewnie Lares, no ale on ma dość rozumu, żeby nie mieszać się do cudzych spraw.
Dlaczego ja nie mogę tego zebrać? On zbiera. Zagadajmy z tym głupkiem. Dobra, on tu mi nic raczej nie powie. Bandzior, wow. Lewus.
Co tu robisz?
Pracuję dla Ryżowego Księcia.
Znajdzie się dla mnie jakieś zajęcie?
Porozmawiamy innym razem.
Co tu robisz?
Pracuję dla Ryżowego Księcia. Jakbyś czegoś potrzebował, zapytaj Lewusa.
Już się go pytałem. Ryżowy książę. Ciekawie to brzmi. Zagadajmy z tym głupkiem.
Troszczysz się o pola ryżowe, czyż nie?
Czemu pytasz? Szukasz pracy?
Znajdzie się dla mnie jakieś zajęcie?
Porozmawiaj z Lewusem. Kręci się zwykle na prawo od szopy.
Co tu robisz? Szukasz kłopotów?
Spokojnie, jestem tu nowy.
Wyglądasz w porządku. Chociaż nigdy nie wiadomo. Zawsze znajdzie się jakiś nowy, który wyobraża sobie nie wiadomo co.
Co ktoś taki jak ty robi w towarzystwie zbieraczy?
Lee też mnie o to pytał. Nie chcę już walczyć. No, chyba że w obronie własnej. Raz zabiłem człowieka. I jak dla mnie to było o jeden raz za dużo. Zresztą dlatego właśnie trafiłem do tej zapchlonej kolonii.
Jak to się stało?
Zwykła bójka w karczmie. Nie chciałem zabić faceta. Chyba po prostu za mocno go walnąłem. Byłem wtedy kowalem. Najwyraźniej nie doceniłem własnej siły.
O, będę miał chyba nauczyciela.
Dlaczego dołączyłeś właśnie do tego obozu?
Już ci mówię. Do wyboru miałem tylko tych świrów z sekty, a nie uśmiechało mi się pranie mózgu, któremu chcieli mnie poddać. W starym obozie miałem za dużo kłopotów ze strażnikami, a tutaj najemnicy i szkodniki traktują mnie z szacunkiem.
To znaczy, boją się ciebie?
Może. Tak czy inaczej, tutaj znalazłem spokój. Radzę ci pójść w moje ślady.
Możesz mnie wyszkolić tak, bym był równie silny jak ty?
Nawet gdybym mógł. Po co ci to?
Żeby pokazać tym sukinsynom, że nie można mną pomiatać.
I zanim byś się obejrzał, sam stałbyś się jednym z tych sukinsynów. Nie, drogi panie, to nie jest właściwa motywacja.
O!
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Nie.
Tak myślałem.
O Jezu. Tylko jeszcze raz może zagadamy. Nie. Jednak zły wybór. Ale huk. Inny się trafi. Kurwa, tyle roślin i żadnej do zbierania. No.
Chcesz przejść przez tę bramę?
A spróbujesz mnie powstrzymać?
Nie, ale powinieneś wiedzieć, co cię tam czeka. Nie jesteś w starym obozie ani wśród tych nawiedzonych świrów.
No i co mnie tam czeka?
Tutaj nie ma cieni ani świątynnych strażników, którzy wyciągną cię z kłopotów. W nowym obozie każdy musi radzić sobie sam. Tylko my, najemnicy, trzymamy się razem.
Czym zajmują się najemnicy?
Jesteśmy żołnierzami w służbie magów wody. Naszym celem jest wyrwanie się z tej przeklętej kolonii. Musimy ciężko pracować, bo nie chcieliśmy iść na łatwiznę jak magnaci ze starego obozu, którzy żerują na niewolniczej pracy kopaczy. I wszyscy jesteśmy posłuszni Lee. To wspaniały człowiek. Tylko dzięki niemu ten cholerny obóz jeszcze się nie rozpadł.
Co robią magowie?
Badają magiczne właściwości wydobywanej przez krety rudy. O ile się orientuję, zamierzają wysadzić w powietrze cały ten piekielny kopiec i zniszczyć barierę.
To chyba niebezpieczne.
Magowie twierdzą, że nie mamy się czego obawiać.
Macie tutaj wielką hałdę rudy?
Aha, można tak powiedzieć. Za taką ilość rudy Rhobar sprzedałby własną żonę. Ale my mamy gdzieś tego starego pierdziela. Chcemy się stąd wydostać.
Wiedzą mi czy nie powiedzą?
Gdzie jest ten kopiec?
Chcesz zobaczyć wielką górę rudy, co? Na środku jaskini jest dziura, tam wszystko zrzucają. Ale nie pozwolą ci się do niej zbliżyć, mówię ci. Magowie i nasi ludzie pilnują rudy dniem i nocą.
Pytałem z ciekawości. A co z innymi ludźmi?
Szumowiny, bez wyjątku. Mają gdzieś ten obóz. Już wolałbym, żeby byle zbieracze ryżu pilnowali bramy.
Co słychać w obozie?
Krety nadal pracują. Kiedy uzbierają dość rudy, wysadzimy ją w powietrze. Uważaj na siebie.
Też.
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Jasne, spraw, żeby ta bestia przestała podżerać moją tamę.
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora. Nikt tam nigdy nie zagląda. Założę się, że tam ma swoje leże.
Czy to ty zbudowałeś tę tamę?
Tak, zbudowałem ją dawno temu, gdy nowy obóz dopiero powstawał. Oczywiście wszyscy pomagali, ale to ja nadzorowałem budowę.
Najpierw to rozwalimy tego topielca. Bo teraz jemu chodziło o tą stronę czy o tą stronę. Przejdźmy się na tą stronę, ale najpierw zapiszmy. <clears throat> Poszukajmy. Jeżeli chodzi o pozyskanie gracz pracy, dobra. W razie to pójdziemy. O kurwa. Tego kurwa nie załatwił.
Chyba zrezygnujemy na razie z tego zadania.
Kto pilnuje, by praca w polu przebiegała bez przeszkód?
Wszyscy? W zasadzie powinien się tym zajmować ryżowy książę. Ale moim zdaniem ten człowiek umie tylko siedzieć w swojej norze i liczyć worki. W każdym razie to on i Homer zapoczątkowali to wszystko.
Jak się masz?
Harujemy tu do upadłego, żeby reszta miała co włożyć do garnka.